Mieszkaniec jest tak, wyborcą, podatnikiem i klientem, prawda?
Mhm.
Czyli jest bardzo ważną osobą tak jakby dla miasta. Od niej zależy, kogo on wybierze, kto będzie władzami. Oni decydują, jakie są, jakie, jak, czy będzie zadowolony z usług i on płaci, on pła-, on płaci za usługi, prawda?
Mhm.
Ja myślę, że konsultacje są konieczne, bo one są tańsze de facto niż późniejsze, później ciągnące się długi czas odwołania, problemy, konflikty. One są też, w związku z tym finansowo są tańsze.
Mhm.
One są też paradoksalnie krótsze, bo jeżeli znowu policzymy ten czas na te wszystkiego typu odwołania, różnego typu zmiany i, i tak dalej, i tak dalej, to rozmawiać jest krócej.
Mhm.
Francuzi jak budowali elektrownie atomowe, to mówili, naj, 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 najkrótszy czas konsultacji to jest siedem lat, prawda, żeby wypracować kon-, konsensus. Natomiast najważniejsze jest, w jaki sposób się je prowadzi i co się robi. My, my, powiem brzydkie takie słowo, my, my preferujemy konsultacje takie deliberatywne, to za te słowo, to znaczy on takie, które zakładają, że coś jeszcze trzeba pokazać, powiedzieć, że trzeba też zapytać tak jakby ekspertów.
Mhm. Mhm.
To znaczy jest tak, że ludzie znają, są ekspertami w zakresie kawałka tej, tego, tej przestrzeni, gdzie mieszkają. To, to jest słynny przykład tych Szwedów, którzy nie projektują chodników, tylko czekają, aż pierwszy śnieg spadnie i zobaczą, gdzie mieszkańcy wydeptują te miejsca i to są najbardziej funkcjonalne i najlepsze tak jakby rozwiązania.
Mhm.
Ale nie o wszystkich możemy tak powiedzieć, że ludzie się na tym znają. I w związku z tym my, my w konsultacjach pokazujemy, że jak mogłoby być, jak to inni wymyślili, ale że mogą być różne rozwiązania.